Witajcie! Zauważyłem, że temat antropologii to zaraz obok przyszłości, kosmosu i dinozaurów wasza ulubiona kwestia, jaką poruszam. Dlatego też czas na kolejny odcinek dotyczący hominidów. Chyba żaden z wymarłych osobników z rodzaju Homo nie wzbudza takich kontrowersji i nie pobudza tak naszej wyobraźni jak neandertalczyk. Gdzie i jak żył? Dlaczego wyginął? Czy krzyżował się z człowiekiem rozumnym? Dziś odpowiem m.in. na te pytania. Zapraszam na odcinek. Wiele obrazków przedstawiających neandertalczyków pokazuje ich jako powolnych, tępych i prymitywnych jaskiniowców. Jest to niesprawiedliwe wyobrażenie. Nie byli oni zacofani ewolucyjnie, ani mało inteligentni. Żyli w trudnych warunkach, a mimo to potrafili sobie doskonale w nich poradzić. Rozprawmy się ze wszystkimi mitami i opowiedzmy o najbliższym krewnym Homo sapiens. Ścieżki ewolucyjne człowieka rozumnego oraz neandertalczyka rozdzieliły się najprawdopodobniej około 800 tysięcy lat temu. Oczywiście zanim powstały te gatunki, to minęło jeszcze kilkaset tysiącleci. Neandertalczyk pojawił się około 400, a Homo sapiens około 315 tysięcy lat temu. Pierwszy z nich wyewoluował w Europie, natomiast nasi przodkowie w Afryce. Bohater dzisiejszego odcinka wyginął około 28 tysięcy lat temu. Tyle lat mają najmłodsze kości, jakie znaleziono na terenie Półwyspu Iberyjskiego. Oznacza to, że ich historia jest dłuższa od naszej. Przez wiele tysiącleci, aż do około 40 tysięcy lat temu, kiedy to Homo sapiens wkroczył do Europy, to właśnie oni tam panowali. Jeszcze zanim zaczniemy szczegółową analizę, należy podkreślić, że do tej pory nie ma zgodności i zapewne jeszcze długo nie będzie, czy neandertalczyk jest podgatunkiem człowieka rozumnego, czyli Homo sapiens neanderthalensis, czy może osobnym gatunkiem, którego należy określać Homo neanderthalensis. Naukowiec Svante Pääbo, który poświęcił wiele lat na badania genomu neandertalczyka, wypowiedział się na ten temat tak. Wojny taksonomiczne o klasyfikację nie ustaną, ponieważ nie ma dobrej definicji gatunku, która pozwalałaby przyznać rację którejś ze stron. Pozwólcie, że ja w moim filmie, mówiąc o neandertalczyku, będę używał słowa gatunek. Oczywiście nie jest to moje przekonanie odnośnie prawdziwości którejś z hipotez. Po prostu tak będzie mi łatwiej przekazać Wam informacje na temat tego hominida. Skoro jesteśmy przy nazewnictwie, to powiedzmy sobie, dlaczego akurat neandertalczyk.
Jego nazwa pochodzi od szkieletu odkrytego w 1856 roku w niemieckiej dolinie Neandertal. Jednak wcześniej już odkrywano kości tego gatunku. W 1829 roku natknięto się na nie po raz pierwszy. Jednak myślano, że to kości Homo sapiens. Dopiero 100 lat później, w 1936 roku, sklasyfikowano je poprawnie. Do tej pory odkryto ponad 400 różnych szkieletów należących do neandertalczyka, z czego około 300 na terenie Europy. Dzięki takiemu bogactwu kości jest to najlepiej poznany wymarły hominid. Były one znajdywane w takich europejskich państwach jak Francja, Hiszpania, Niemcy, Włochy, Chorwacja czy Rumunia. W 2010 roku natrafiono także na zęby neandertalczyków w jaskini Stajnia w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Kości mają pomiędzy 80 a 100 tysięcy lat i są najstarszymi szczątkami ludzkimi znalezionymi na terenie Polski. Neandertalczyk żył także w północnej oraz zachodniej Azji. Był on przystosowany do życia na wyższych szerokościach geograficznych, zwłaszcza w chłodnym klimacie. Tysiące lat adaptacji sprawiło, że niestraszne były mu mrozy epoki lodowcowej. Miał on krępy tułów oraz krótsze kończyny niż człowiek współczesny. Dzięki temu minimalizował utratę ciepła. Można do niego porównać dzisiejszych Eskimosów, choć ci nie mieli tyle czasu na przystosowanie do niekorzystnych warunków, co Neandertalczycy. Mężczyźni osiągali średnio 165, natomiast kobiety 155 cm wzrostu. Ich średnia waga wynosiła pomiędzy 60 a 70 kg. Innymi widocznymi różnicami pomiędzy neandertalczykami a homo sapiens była budowa czaszki. Posiadali oni wysokie czoło oraz większe nosy, które służyły do ogrzewania i nawilżania chłodnego powietrza. Życie na wyższych wysokościach geograficznych wiąże się nie tylko z chłodem, ale także z gorszym oświetleniem Ziemi przez słońce. Trudniej jest dostrzec oddalone obiekty. Jeśli chcesz upolować młodego nosorożca i nie widzisz, czy na skraju lasu czai się jego matka, to jest to problem. Dlatego też neandertalczycy mieli 20% większe oczodoły niż człowiek rozumny, a także wypukłość z tyłu czaszki, którą wielu naukowców wiąże właśnie z lepszym widzeniem. Czaszka neandertalczyka mieściła w sobie większy mózg od naszego. Jego średnia pojemność wynosiła 1500 cm3. Jednak nie był on inteligentniejszy od nas. Być może dlatego przetrwaliśmy, a oni wyginęli. Współczynnik encefalizacji, czyli stosunek masy mózgu do masy całego ciała, był bardzo podobny do naszego. Jednak ich intencjonalność, czyli inny wskaźnik, za pomocą którego możemy opisać inteligencję, była niższa. Neandertalczycy posługiwali się czwartym rzędem, natomiast większość ludzi z gatunku Homo sapiens posługuje się rzędem piątym.
Jeśli nie wiesz, czym jest intencjonalność, to w prawym górnym rogu zamieszczam link do filmu, w którym tłumaczę dokładnie to pojęcie. Z cech, na które jeszcze warto zwrócić uwagę, jest choćby kolor skóry. Czasami widzimy w książkach obrazki pokazujące neandertalczyków posiadających ciemną karnację. Jest to totalna bzdura. Przy takim nasłonecznieniu, jak występowało podczas epoki lodowcowej w Europie oraz diecie, jaką prowadzili neandertalczycy, nie mogli mieć ciemnej skóry. Pod tym względem byli podobni do ludzi z rasy europejskiej. Aha, no i wcale nie byli pokryci gęstym futrem, co też można zaobserwować na niektórych ilustracjach. Neandertalczycy mieli podobne owłosienie jak człowiek rozumny. Skoro wspomnieliśmy o jedzeniu, to rozważmy ten temat. Neandertalczycy żywili się głównie ssakami lądowymi. Wskazują na to badania izotopowe w kościach. Tak więc obrazek neandertalczyka starającego się upolować dzidą w rzece rybę również niewiele ma wspólnego z prawdą. W hiszpańskim stanowisku, gdzie znaleziono szczątki tego hominida, były obecne również kości małych ssaków, głównie królików. Jednak neandertalczycy zazwyczaj starali się polować na większe zwierzęta, takie jak mamuty, nosorożce, żubry, jelenie, renifery czy daniele. Najprawdopodobniej polowali na to, co akurat było dostępne w danej lokalizacji. Zjadali więcej mięsa i zdecydowanie mniej pokarmu roślinnego niż człowiek rozumny. Wynikało to z klimatu, w jakim żyli. Oczywiście mięso piekli lub gotowali. Potrafili kontrolować ogień. Mamy także dowody, że nie obce były im akty kanibalizmu. Znaleziono szkielet, na którego kościach widniały takie same ślady, jak na kościach martwego jelenia zabitego przez neandertalczyków. Może to świadczyć, że nieszczęśnik ten padł ofiarą współbraci. Innym przykładem mogą być szczątki 12 osób znalezionych w Hiszpanii, sugerujących, że napadła i zjadła ich sąsiednia grupa neandertalczyków. Najprawdopodobniej miało to miejsce zimą, kiedy brakowało pożywienia. Jednak zanim wyobrazimy sobie neandertalczyka jako dzikusa zjadającego swoich, pamiętajmy, że nasz gatunek również wielokrotnie dopuszczał się takich aktów. Mówiąc o polowaniach, powinniśmy wspomnieć jeszcze, jakich narzędzi do tego używali. Znaleziono ciężkie oszczepy z kamiennymi grotami, jednak jesteśmy prawie pewni, że nie służyły one do rzucania, a do dźgania ofiar. Neandertalczycy mieli krótsze ręce, a co za tym idzie, krótszy zamach. I nie potrafili tak daleko miotać przedmiotów jak człowiek rozumny. Jednak ich solidna budowa ciała oraz silne mięśnie kończyn górnych dawały przewagę z bliska. Dlatego też kilka osobników otaczało ofiarę i uśmiercało ją za pomocą oszczepów.
Bardzo możliwe, że przygotowywali doły pułapki, w które zwierzęta wpadały. Łatwiej było im je wtedy zabić. Tak abstrahując od tematu, gdyby neandertalczycy przeżyli i obecnie zamieszkiwali Ziemię razem z nami, to najprawdopodobniej na olimpiadzie pokonywaliby nas we wszelkich sportach siłowych, jednak w rzutach to my byśmy królowali. Zmieńmy temat. Jeszcze w latach 90. XX wieku uważano, że neandertalczycy nie potrafili mówić. Powodem jest budowa kości gnykowej. Obecnie jednak ten pogląd zmieniono i najprawdopodobniej ten gatunek człowieka potrafił wydawać złożone sygnały akustyczne, a co za tym idzie, wytworzył język. Jednak jako że posiadał on intencjonalność na poziomie czwartym, nie był to tak wyspecjalizowany język jak nasz. Wystarczył do porozumiewania się podczas polowań, mógł służyć do wytworzenia prostej religii, jednak neandertalczycy nie mogli snuć wyrafinowanych i skomplikowanych opowieści. Ich wyobraźnia była w tym aspekcie ograniczona. Posiadali mniejszą zdolność planowania oraz przewidywania przyszłych skutków ich obecnych działań niż człowiek rozumny. Przyczyniało się to także do wytwarzania narzędzi. Nie były one tak zróżnicowane, kreatywne oraz precyzyjne, jak żyjących w tym samym czasie przedstawicieli homo sapiens. Neandertalczykom brakowało zdolności wyobrażenia sobie gotowego obiektu w surowym kawałku kamienia lub kości słoniowej. Nie tylko narzędzia tych dwóch gatunków się różniły, ale także ubrania, choć to częściowo wynikało z klimatu, w jakim żyli Neandertalczycy. Nosili oni cieńsze ubrania, bo byli lepiej przystosowani do chłodnego klimatu. Jednak nic nie wskazuje na to, by potrafili zszywać ze sobą kawałki materiału, a homo sapiens około 30-40 tysięcy lat temu pozyskał już tą umiejętność. Neandertalczycy tworzyli zaawansowane struktury społeczne. Wprawdzie ich grupy były mniejsze niż człowieka rozumnego, jednak to także wynikało z chłodnego klimatu. W momencie upolowania na przykład żubra łatwiej nim było wyżywić mniejszą grupę niż większą. Dodatkowo opiekowali się osobami starszymi czy chorymi. Mamy także przesłanki, choć niektórzy naukowcy są przeciwni tej hipotezie, że grzebali swoich zmarłych. Bardzo możliwe, że potrafili tworzyć muzykę. Znaleziono także kości świadczące o stosowaniu przemocy. Zachowała się czaszka z widocznym zabliźnieniem wskazującym na zranienie ostrym narzędziem. Rana się zagoiła, a osobnik przeżył. Jednak tutaj nie jesteśmy pewni, czy zaatakował go przedstawiciel tego samego gatunku, czy może człowiek rozumny. No właśnie, jak to było z tym spotkaniem się naszych przodków z neandertalczykami? Pomiędzy 100 a 50 tysięcy lat temu homo sapiens spotkał się z tym hominidem na Bliskim Wschodzie. Około 40 tysięcy lat temu nasz gatunek pojawił się w Europie i stopniowo wypierał neandertalczyków z ich terenów. Widać to dobrze na tym wykresie.
Temat ten był przez wiele lat w strefie domysłów, jednak odkąd w 1996 roku odczytano genom neandertalczyka, dowiedzieliśmy się wiele odnośnie przeszłości gatunków z rodzaju Homo. Każdy człowiek na Ziemi, z wyjątkiem rdzennych Afrykanów, posiada domieszkę genów neandertalskich w ilości od 2 do 4%. Świadczy to o tym, że nasz gatunek z neandertalczykiem się krzyżował. Jednak wątpliwe jest, aby była to romantyczna miłość jak z Romea i Julii. Najprawdopodobniej męscy przedstawiciele Homo sapiens porywali kobiety neandertalskie i je gwałcili. Dlaczego neandertalczycy wyginęli? Istnieje wiele hipotez dotyczących tego tematu. Są wśród nich m.in. zmiany klimatu, zbyt szybka migracja zwierzyny łownej na południe w wyniku postępującego czoła lodowca, czy te związane z pojawieniem się człowieka rozumnego na terenie Europy. Byliśmy konkurencją dla neandertalczyka. Przypuszcza się także, że mogliśmy przynieść nieznane do tej pory na tym terenie choroby, które zdziesiątkowały ich populację. Być może nasi przodkowie celowo wymordowali neandertalczyków, by pozbyć się konkurencji. Naukowcy zazwyczaj skłaniają się do wersji, że każda z tych hipotez przyczyniła się po części do wyginięcia tych blisko z nami spokrewnionych hominidów. Był to nieszczęśliwy dla nich zbieg różnych okoliczności. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na koniec dla zainteresowanych polecam bardzo ciekawą książkę. Jeśli chcecie poznać historię odczytania genomu neandertalczyka, to sięgnijcie po pozycję przywoływanego już przeze mnie dzisiaj Svante Pääbo. Neandertalczyk w poszukiwaniu zaginionych genomów. Dodatkowo zapraszam Was po pierwsze na mój drugi kanał Fizyka Sportu. Nie wiem, czy do wszystkich dotarła już informacja, że taki kanał założyłem. Po drugie, do sklepu z koszulkami, w którym można kupić koszulki z serii Historia Ziemi. Wyjątkowo sobie upodobaliście te wzory. No i po trzecie, na inne moje media. Facebooka, Instagrama oraz Patronite'a. Napiszcie też w komentarzu, co wy sądzicie o neandertalczykach i co by było, gdyby przetrwali do czasów dzisiejszych. Do zobaczenia, cześć!